W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Na pewno nieraz odwiedzając Najświętszy Sakrament w jakimś kościele na wsi czy w mieście, w ławce albo z tyłu w kościele na jakimś stoliku znaleźliśmy kartki pokserowane albo jakieś profesjonalnie zrobione ulotki z jakimiś modlitwami i z takim dopiskiem modlitwa o 100% skuteczności. Na przykład pomódl się tą modlitwą i na pewno ta modlitwa zadziała. Wszystkie inne to tam może nie, ale ta jest specjalną modlitwą, ta na pewno zadziała. Albo takie łańcuszki. Jeżeli chcesz, żebyś został wysłuchany, skseruj tą modlitwę 50 razy i rozłóż w różnych kościołach. Na pewno zostaniesz wysłuchany. Tak na marginesie zupełnie mówiąc, jeżeli różne modlitwy, ulotki, jeżeli, kochani, chcecie zostawić tu w kościele, to zawsze proszę, żeby ze mną konsultować, pytać i ze mną ustalać takie rzeczy. Ale to na marginesie. No i zdarzy się, że ktoś zostanie wysłuchany, bo bardzo żarliwie się modli taką modlitwą znalezioną na kartce w kościele z tyłu czy w ławce. No i zdarza się, że ludzie bardzo się cieszą, że zostali wysłuchani. Ale wtedy takie podejście do takiej modlitwy, do tych czynów jest bardzo takie magiczne. Tak jakby to wysłuchanie zależało od tego konkretnego tekstu albo od tych czynności przywiązanych do tej modlitwy, czyli że tam trzeba 50 razy skserować i gdzieś rozłożyć. Nie tak działa modlitwa. Jeżeli Pan Bóg cię wysłuchał wtedy, to mimo tych takich dodatkowych czynności, ale nie dzięki nim. Bo gdyby dzięki nim, to byłoby podejście magiczne. Pan Jezus mówi w dzisiejszej Ewangelii: o cokolwiek byście prosili Ojca, da wam w imię moje. Do tej pory o nic nie prosiliście w imię moje. Proście, a otrzymacie, aby radość wasza była pełna. Dwa razy Pan Jezus mówi w imię moje, a za drugim razem niejako wypomina swoim uczniom: do tej pory nie prosiliście w imię moje. No bo tak też było.
Apostołowie jako pobożni Izraelici prosili Boga w różnych swoich sprawach, ale do tej pory nie prosili w imię Pana Jezusa. I ta Ewangelia nie jest, jakby chcieli troszkę wierzący inaczej, ta Ewangelia nie jest o jedynym pośrednictwie Chrystusa, bo mówi się i niektórzy chrześcijanie, którzy nie są w jedności z Kościołem katolickim, mówią, że nie trzeba nam świętych, nie trzeba nam aniołów, świętych patronów, nie trzeba nam nawet Najświętszej Maryi Panny, ponieważ jedynym pośrednikiem naszych modlitw jest Chrystus. Tak mówią, ale czy tak jest naprawdę? I skąd bierze się takie przekonanie? I co byśmy takim chrześcijanom powiedzieli, gdyby na przykład chcieli się z nami w tej sprawie skonsultować? A my jesteśmy katolikami, więc jak jest? Skuteczność naszych modlitw, ona tak naprawdę wisi na dwóch sprawach. Pierwsza sprawa to jest to, że Jezus jest Synem Bożym. On jest Synem Bożym, a przez co ma ścisłą więź z Ojcem. To jest pierwsza rzecz. A druga, na której wisi skuteczność naszych modlitw, to my jesteśmy przyjaciółmi Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, i mamy, a przynajmniej powinniśmy mieć ścisłą więź z Ojcem. I w takiej więzi naszej z Chrystusem możemy oczekiwać na trzecią osobę Trójcy Świętej, mianowicie Ducha Świętego. Ci, którzy nie rozumieją pełnego chrześcijaństwa, mają podejście bardzo urzędowe. Tak jak w urzędzie. No, trzeba napisać podanie do jakiegoś biura podawczego, później jest czas oczekiwania, spotkanie z odpowiednim urzędnikiem, później może być jakaś konsultacja, znowu inny urzędnik idzie na przykład na wizję lokalną, sprawdzić, czy jest wszystko tak, jak żeśmy w podaniu napisali. Później jakiś jeszcze inny urzędnik, który jest wyżej w tej hierarchii w urzędzie, weryfikuje wyniki pracy tego niższego urzędnika, procedury, pisma, formularze, to wszystko trwa. Tak działają urzędy. No i na sam koniec podpisuje tą decyzję, no nie wiem, burmistrz miasta albo wójt gminy. No i niektórzy myślą, że z Bogiem jest tak samo. I teraz nagle jest rewelacja, bo nowość w wierze, jedynym pośrednikiem jest Jezus Chrystus. Nie potrzebujemy innych pośredników, niektórzy mówią. No ale to się bierze z takiego myślenia o Panu Bogu jak o urzędzie, że to jest jakiś urząd. I mówią, po co mi Najświętsza Maryja Panna, po co mi święci patronowie, po co ich wstawiennictwo.
Z Bogiem nie jest jak w urzędzie, ale jak w grupie przyjaciół. Jedni przyjaciele są w niebie, to jest Kościół triumfujący. Najświętsza Maria Panna, święci, aniołowie, a inni, nasi przyjaciele, jeszcze żyją, są tu. To jest Kościół pielgrzymujący albo walczący. Papież, biskupi, kapłani w jedności Kościoła, nauczający i udzielający sakramentów, ale też nasi rodzice i wychowawcy współdziałający z Kościołem. W urzędzie im więcej pośredników, tym dla nas gorzej. Nie załatwimy tej sprawy, tak? Bo procedury są długie, bo trzeba kolejne pisma, trzeba non-stop donosić jakieś pisma, trzeba coś jeszcze załatwić, sprostać wymaganiom, dyrektywom, ale w grupie przyjaciół jest zupełnie inaczej. Im więcej pośredników, tym lepiej. W urzędzie im więcej pośredników, tym gorzej, ale w grupie przyjaciół im więcej pośredników, tym lepiej. Dlaczego? Ponieważ przyjaciołom zależy na tobie. To jest podstawowa zasada. Przyjaciele cię kochają. Urzędnik w cudzysłowie kocha prawo i on musi je respektować, ale w gronie przyjaciół oni cię kochają, im zależy na tobie. Ja wiem, że może nas troszkę drażnić to słowo przyjaźń i że Pan Jezus jest naszym przyjacielem, no bo to jest takie troszkę niebezpieczne, nietradycyjne gadanie, nie? Mogłoby się tak wydawać, ale bądźmy cierpliwi, bo dojdziemy do bardzo ważnej konkluzji na koniec albo po drodze. Przyjaciołom zależy na tobie, Maryi, świętym aniołom, no i tym osobom przyjaźń wychodzi najlepiej. Oni nie popełniają błędów. My jesteśmy dziećmi Maryi, jesteśmy powierzeni jej przez naszego Pana Jezusa Chrystusa pod krzyżem. Oto Syn Twój, oto Matka Twoja. Tak jak mówię, tym pośrednikom, którzy są w niebie, im ta przyjaźń wychodzi najlepiej. Oni już nie popełniają błędów. To nie jest przyjaźń toksyczna. Oni przez to, że są w niebie, mogą o wiele więcej. Oni nie podlegają słabościom i pokusom. A jak jest z pośrednictwem Kościoła? To też nie jest urząd, ale służba. I bardzo mocno się o służbie kapłańskiej i o kapłaństwie służebnym bardzo się dużo mówi w tym nauczaniu Soboru Watykańskiego II. Oczywiście jest niebezpieczeństwo, żeby zdewaluować kapłaństwo, ale w swojej istocie jest ono służbą. Dowód ewangeliczny, proszę bardzo.
Nasz Pan Jezus Chrystus uzdrawiał na odległość. Pamiętacie, sługa setnika w Kafarnaum podchodzi do niego, do Chrystusa i mówi: sługa mój leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. Na co Chrystus mówi: przyjdę i uzdrowię go. Setnik mówi, że ja nie jestem godzien, żebyś tu do mnie przyszedł. Chrystus później chwali tą wiarę, że nawet w Izraelu tak wielkiej wiary nie zobaczył. A gdy Chrystus powiedział: twój sługa jest zdrowy, setnik wrócił do siebie i tak się stało. Pan Bóg, nasz Pan Jezus Chrystus działa na odległość. On nie musiał tam iść do domu setnika, po prostu słowo się rzekło, sługa był zdrowy. Nasz Pan Chrystus, On potrafił legion demonów wysłać w świnie. Więc i odległość nie jest dla Chrystusa problemem, dla Boga nie jest odległość problemem, ani liczba. To pytanie, dlaczego On, Chrystus Pan, wybrał 72 uczniów, także Judasza, żeby uzdrawiali i wypędzali złe duchy? Dlaczego? Bo tak chciał. Bo Pan Bóg tak wybrał. Bo Chrystus tak zdecydował. Gdyby sam nasz Pan Jezus Chrystus interpretował swoje własne słowa, jak niektórzy chrześcijanie, to nie pozwoliłby, żeby apostołowie wyrzucali złe duchy, tylko sam by to robił na odległość, skoro jest jedynym pośrednikiem u Ojca. A Chrystus wybrał inaczej. Chrystus wybiera swoich współpracowników w dziele zbawienia. I to są też święci. I co z tą przyjaźnią? Bo tak rzuciłem i może ktoś czuje jakiś niedosyt. Święty Jan Chryzostom, ojciec Kościoła, czyli tradycja. Komentując dzisiejszy fragment, i to czytam z książki nie jakiegoś współczesnego autora naginającego różne tam rzeczy ze starych czasów, ale napisał tą książkę święty Tomasz z Akwinu. Książka nazywa się Złoty Łańcuch i tam są komentarze ojców Kościoła do Ewangelii niedzielnych i świątecznych. Święty Jan Chryzostom pisze tak, komentując ten fragment Ewangelii. Najbardziej uczniów Chrystus pokrzepił tym, iż są przyjaciółmi Ojca. Dlatego też mogą powiedzieć, że znają to wszystko, co On zna. Dlatego mówi się dalej, rzekli mu uczniowie Jego, oto teraz jawnie mówisz, a żadnej przypowieści nie opowiadasz. Święty Jan Chryzostom mówi, że najbardziej pokrzepił swoich uczniów tym, iż są przyjaciółmi Ojca.
A Chrystus Pan kiedyś powiedział: już was nie nazywam sługami, ale przyjaciółmi, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego. Chrystus nas nazywa przyjaciółmi. I ta przyjaźń z Bogiem to nie jest jakieś takie infantylne uczucie lub takie zauroczenie nowym kolegą w klasie albo na robocie, ale to głęboka i sprawdzona przyjaźń oparta na wybaczeniu. Zwykłe przysłowie: przyjaciół poznaje się w biedzie. Apostoł Piotr zaparł się Chrystusa 3 razy. I później po swoim zmartwychwstaniu, gdy Chrystus ukazuje się swoim uczniom, przygotował nawet dla nich posiłek nad Morzem Tyberiadzkim. I tam, gdy na tych rozżarzonych węglach smażyły się te rybki, to Chrystus pyta Piotra 3 razy: Piotrze, czy ty mnie miłujesz? Czy ty mnie kochasz? Chrystus mu wybacza. Jest zainteresowany jego miłością. Tak samo jest zainteresowany Chrystus twoją miłością, nawet po grzechu. Jak zgrzeszysz, pójdziesz do spowiedzi, wyznasz swoje grzechy, to tam w tym sakramencie spowiedzi dokonuje się dokładnie to samo, co się dokonało względem Piotra, pierwszego papieża. I Chrystus pyta: Pawle, Magdo, Zdzisławie, czy ty mnie kochasz? No i odpowiedz mu: tak, Panie, Ty wszystko wiesz, Ty znasz moje grzechy, Ty znasz moją grzeszność, słabość. Tak, ale kocham Cię, bo to jest prawdziwa przyjaźń. I teraz skąd powinna się czerpać nasza radość? Czy z tego, że nam się udało coś wymodlić? To by było za mało. Ta historia z Ewangelii, którą przytoczyłem, o tych 72, którzy dokonywali wielkich dzieł w imię Jezusa. Mógł to robić sam na odległość, ale wybrał inaczej. Wróciło 72 z radością, mówiąc, czytam z Ewangelii według świętego Łukasza: Panie, przez wzgląd na Twoje imię nawet złe duchy nam się poddają. Wtedy rzekł do nich: widziałem szatana spadającego z nieba jak błyskawica. Oto oddałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach i po całej potędze przeciwnika, a nic wam nie zaszkodzi. I teraz to zdanie, które teraz przeczytam, jest najważniejsze, jest sednem. Jednak nie z tego się cieszcie, że duchy się wam poddają, lecz cieszcie się, że wasze imiona zapisane są w niebie.
Co to znaczy, że nasze imiona są zapisane w niebie? To znaczy, że jesteśmy przyjaciółmi Boga i Bóg jest naszym przyjacielem. My byśmy woleli tak się cieszyć tą potęgą, którą mamy w imię Jezusa, nie? Duchy piekielne uciekają przed nami, stąpamy po skorpionach, po tym wszystkim, po modernizmie i tak dalej, wszystko ucieka przed nami. A Chrystus mówi, nie z tego się cieszcie, ale z tego, że jesteście moimi przyjaciółmi. I to nie jest infantylizowanie Boga, to jest chrześcijaństwo w czystej postaci, to jest katolicyzm, to jest wiara katolicka powszechna. To jest święty Jan Chryzostom, to jest spisana tradycja, czyli Ewangelię. I mówi dzisiaj Chrystus w tej Ewangelii, do tej pory o nic nie prosiliście w imię moje. Proście, a otrzymacie, aby radość wasza była pełna. To, co powinno być źródłem naszej radości, to nie skuteczność modlitwy, że nam się, ach, udało się nam coś pozyskać od Boga. A modliłem się, modliłem, tyle, tyle, jest, udało się, ach, pięknie. Nie z tego się cieszmy, ale z tego, że jesteśmy w przyjaźni z Bogiem, bo nasze imiona są zapisane w niebie. A oczywiście przy innej okazji powiemy sobie, co w tej przyjaźni najbardziej przeszkadza. Amen.